A tam dostajesz jakieś inne itemy, czy te, co masz na sobie?
W sensie, że?
Jak, jak jesteś jeden na jeden, nie?
Nie, to musisz mieć swoje itemki.
A, dobra. Bo na niektórych serwerach, wiesz, tam dostajesz.
A.
Ej, ja mam seta, ja mam o, se, całego seta ochrona trzy, niezniszczalność jeden.
Mówią, że to iluzja. Nadal widzę blizny na rękach i czysta konkluzja. Tempo życia to rytm bicia
Ja mam...
I mieczy, i
serca.
Ja mam...
mieczy, no.
Chwila, blask, smutek, radość, potknąć, upaść.
Ja mam bez butów tylko, och- ja mam resztę tylko spodnie mam ochro- be, bez ochrony.
Nie ma nas. Trochę krótko to trwało, co? Też mi ciężko mówić bez ironii, a czas strąca korony z
Ej, Kamil,
A,
głów tych, co żyją w hegemonii.
łap to. Kamil, łap.
Wybuduję sobie pomnik. O mnie nikt nie zapomni.
A jaki masz mie- jaki masz mieczyk?
Nawet jak żyłem w insomnii, budowałem swój świat
weź, a to po co mi to? Łapsy.
Jaki masz mieczyk?
w snach. Widziałem ostatnie tchnienia nieraz.
Kto ja?
I wiem, że jak się umiera, to nie tak jak na kamerach, że w tle nokturne skrzypce i żal.
Ja mam mieczyk ostrość dwa, odrzut dwa.
Ja mam ostrość trzy, grabież dwa, odrzut dwa.
Nigdy nie patrzyłem jak teraz. Rozpędzasz się ze stu do zera. Sumienie jedyna bariera, stężenie czołowe nocy i dnia.
Mam jeszcze z zapalający, w sensie, że yy,
Ej, dobra, to tepaj się do nas na serwer.
Pod nogami mamy śliski parkiet, tańczymy od niego odciski twarde.
Ja mam pięć dwójka.
Czujemy coraz mniej, ale to nieważne. Kręcę piruety tu zanim zasnę.
to spoko.
I chyba chciałbym mieć rację.
Tepaj się do nas, okej?
I chyba czasem to boli. Na pięciolinii widzisz tylko pauzę.
Spoko, ale jak yy, zrobicie mi oszusta, to yy, jest admin, więc...
Tańcz do woli. I tonę w snach i sobie
No ale i tak można robić oszusty, więc no.
No można, no ale...
sam odnajdę własną paletę barw.
Ale widzisz, my tacy nie jesteśmy, co nie?
I nocy blask i szarość dnia
No spoko, jak, jaki, jaki masz nick?
Polski Kamil dwa tysiące dwa.
zabarwię, dziś pijmy do dna.
A, T P.
Gdy trwa ten bal, ucieka czas.
No i teraz typy do mnie będą dzwonić, no co za...
Przez palce, ile dobra jest w nas.
Te, Polski, ka, Polski,
Znajdzie w tych głowach zła.
Okej.
Polski tam naciśnij.
Tańczmy.
No już.
Mówią, że to iluzja, ale chyba już nie wierzę w magię. Wierzę w karmę, zero zmartwień. Niemożliwe stało się realne. Kocham życie za bardzo, strasznie.
Siema.
Nie dorównam pragnień.
Macie żelistwo.
Ej, nie
U kogo taki
Widzę
pierdź!
ten?
pustą kartkę, a po niej pas, żeby być tu na zawsze.
Nie pierdź.
Nie pytaj czemu tak wiele rzeczy
No spoko.
A spoko.
jest nieśmieniane,
No nie
No spoko.
nieważne. Mam za mało czasu, by nie żyć chwilą i opłakiwać porażkę.
pierdź!
Spoko baza.
I pieprzę trwogę.
Jest pod ziemią, czy...
Bogiem.
Aj, ej, weź nie pierdź, bo ci majtki pękną.
I wiem, że mogę wszystko, choć nie jestem Bogiem. Jedyne czego boję się, to że dusza
Słyszysz?
Dobra,
moja zostanie sama w
Ja pierdolę.
wrzucam tam, wrzucam wam T N T do...
momencie, gdy próbie poddane zostaną moje sumienie i wiara.
A widzę, że macie seciki po...
Chciałbym mieć rację i chyba czasem to boli.
Wow!
Na pięciolinii widzisz tylko tańcz do woli, tańcz do woli.
Wydajność pięć? Nie możecie tego naprawić?
Nie.
Co?
Nie chcecie?
Nie.
Tonę w snach i sobie sam odnajdę własną paletę barw.
Jak ja mam w Enderchestie cał, całą, całą skrzynkę zapełnioną setami, no to na huk.
I nocy blask i szarość dnia zabarwię, dziś pijmy do dna.
Ja mam y, cały secik ochrona cztery i mieczyk ostrość cztery i zaklęty ogień dwa.
Trwa ten bal, ucieka czas. Przez palce, ile dobra jest w nas.
Jak chcecie, to mogę wam jeden dać.
Nie. Ja, jakbyś mi chciała zrobić oszusta, to ja mam przy sobie teraz sześć zapasowych, więc wiesz.
Znajdzie strach w tych głowach zła. Tańczmy,
Nie, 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 nie chcę, ja nie jestem taka.
tańczmy.
Mm.
Chcecie po koksie, czy coś?
Nie. A.
Na przykład? Mhm.
Dobra, to dawajcie, trzeba iść tego miejsca szukać go.
Spoko. Słucham! Aha. Y, wiecie co? Y, mm,
Tańczmy.
ja idę zjeść kolację, za chwilę wracam. Za jakieś piętnaście.
Nie bij jej, co ty robisz? No co ty robisz, debilu?
Ja za piętnaście minut wracam.
Dobra. Tylko, tylko nie logaj, bo zdedasz teraz, bo on cię klepnie, debil oczywiście.
No to nara. Wiem, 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 wiem. Muszę poczekać.
Derp.
Dudi, dudi, dum.
A ile masz lat w ogóle?
jedenaście.
Ja mam trzynaście. He.
<laughs>
Dur.
No dobra, to za piętnaście minut wracam.
A ja.
Okej, tylko muszę się lognąć, ale nie mogę, bo nie... No. Ej, nie bij mnie.
Budzę się rano w albańskim raju, choć niektórym kończy już się
Nie, to...
Ej, o co ci chodzi? O co ci
tutaj film. W
Nie
chodzi?
kącie stoi baba z harmonią i dwie Rumunki, co się nawzajem kroją.
bij mnie. Dobra, proszę bardzo.
Co tu robi kurwa mistrz Albania?
O.
Pewnie Popek wygrał ją w karty, to pierwsza dama
O.
Nie za bardzo kumam, ale dobra.
naszego gangu. Wjechała w bikini i zbiera opłaty. Po krótkim wstępie i jej występie wzrokiem szukam czegoś, żeby zatkać nos.
Co się stało? Ej, czemu zdednęłaś?
Bałkański towar czesze tak mocno, że na całym ciele nam się jeży
Dobra, to nara.
Ej, czekaj, oddam ci, ty...
włos. Mocniejszy od czaju, pochodzący z dalekiego kraju, a recepturę jego znają tylko hodowcy najstarszych.
Zadzwoń do niej jeszcze raz.
<laughs> Jak...
Jakaś wariatka pseudo-cwaniara chciałaby wpuścić do kieszeni mi węża.
<laughs> Jaki derp ze mnie. <laughs> Ej, jaki derp ze mnie, rozłączyłem ciebie.
Niestety jestem w albańskim raju i odprawiam ją z kwitkiem do męża. Ktoś mi polewa kolejną szklankę, a shisha leci tutaj z ust do ust.
<laughs>
Jak masz ochotę na fajne cycki, z chęcią podpiszemy wspólny biust.
Jaki derp ze mnie.
Gang Albanii, styl kozak, w albańskim raju zasiada w lożach.
Mm.
Więc nie podskakuj bardzo wysoko, bo cię wyniosą na butach i nożach. Finish, bo za chwilę filmu koniec, końcowe napis i bombiri bye bye. A na refren wjeżdża tutaj król, lecimy na grubo, popuść graj.
No, dobra, halo.
Wywaliła mnie ze, wywaliło mnie ze Skype'a, nie zadzwonię.
No, ej, ale kurde, czemu ja nie zabiłem?
Nie wiem.
Bo ja go klepałem i on miał jedno serce, ja go klepnąłem, a ty go klepnąłeś i tak.
To była dziewczyna, typie.
Dobra, cio.
Dobra, masz to, nie ma.
Chociaż też to szara sztas. Budzę się rano w albańskim raju i piję rakiję zamiast browaru. Widzę turyście po straganu, cyganka kradnie sto albańskich dolarów. Odwracam się napięcie i idę dalej. I baba z wąsem daje mi gitarę, więc siadam na murku, zaczynam grać i leci mniej więcej to jakoś tak. Keszkę w meszkę hin, keszkę w meszkę hin, ryszki, szyszki, szyszki to król Albanii. Szeremere, chociaż też to stara sztas. Kurwa. Siadam przy stoliku.